Hej, jest niedziela, a więc wybieramy się dzisiaj po śniadanie do Amfory. Z tego, co słyszeliśmy, Amfora serwuje epickie śniadania. Co sobotę i niedzielę można było tam wstąpić i za 25 zł od osoby najeść się wszystkiego do syta, ponieważ jest tam open bar. Też mieli wtedy prosecco w fajnej, atrakcyjnej cenie do śniadania. No dzisiaj świat wygląda jak wygląda, praktycznie do końca grudnia, z tego co nam na razie wiadomo, restauracje będą miały lockdown, no i są zamknięte dla gości z zewnątrz, ale większość z nich nie poddaje się, serwuje i na wynos, i ma też dowozy, w tym również Amfora. Więc jako że my nie możemy pojawić się w Amforze, usiąść tam zjeść, no to zapraszamy Amforę do siebie i przekonamy się, jak te śniadania teraz wyglądają w wersji na domowo. Ale zanim Wam pokażę, no to po to musimy sobie pojechać. Także zapraszam Was dzisiaj do Amfory. Na dworze dzisiaj po raz pierwszy zrobiło się troszeczkę zimowo, co prawda ten śnieg już topnieje, ale miejmy nadzieję, że chociaż raz od kilku lat te święta będą białe, zobaczymy. A my do Amfory nie jedziemy tylko po śniadanie, ale też po inną bardzo fajną rzecz. Te święta w Amforze też będziecie mieli możliwość zakupu paczek typowo świątecznych, w których znajdą się przeróżne rzeczy, takie około świąteczne, zimowe, jesienne. Bardzo fajna sprawa. Najtańsza paczka jest chyba za 49 zł i idzie to stopniowo w górę wraz z oczywiście ekskluzywnością zawartości. Jest to bardzo fajna kwestia, a jako że moja koleżanka ma za niedługo urodziny, pomyślałam, że taką paczkę jej podaruję. Co prawda nie będzie to jeszcze dokładnie ta zimowa paczka, ponieważ w nich są na przykład pierniczki, których jeszcze Amfora nie ma gotowych, ale uzgodniliśmy, że będzie to bardzo podobna paczka z leciutko zmodyfikowaną zawartością, także i tak jestem bardzo ciekawa, jak to będzie wyglądać, no i też Wam to oczywiście pokażę. No i jesteśmy, wchodzimy do Amfory. No dzisiaj będziemy mieli niedzielę na wypasie, bo oprócz śniadania z Amfory zamarzyło się nam wpaść jeszcze do Cześć Brat Gastropub, w którym również nie byliśmy. Weźmiemy sobie jedną z pozycji, potem pokażemy Wam co. No i też skosztujemy słynnego brata. No i jesteśmy. Cześć Brat.
Zamówiliśmy sobie jeden zestaw burger Grande Brat z frytkami i z sałatką coleslaw, także póki jeszcze ciepłe odpakowujemy. No i burger zjedzony i powiem Wam, że kolejne fajne miejsce z naprawdę dobrymi burgerami odkryte. Chociaż nie jedliśmy tam ich tej sztampowej, klasycznej kanapki, czyli typowej nowojorskiej w pieczywie. Jedliśmy burgera, ale przyjdzie jeszcze czas i na to. To ten burger był naprawdę bardzo solidny, bardzo porządny. W burgerze tym było 200 gramów mięsa wołowego, wołowiny oraz 50 gramów pastrami, czyli całkiem solidna, mięsna porcja, bardzo dobrze przyrządzone mięso. Fajny, fajny środek, także tutaj było naprawdę fajnie. Dodatkowo były też frytki, takie jak lubimy, stekowe, i mimo że ta podróż z Katowic do Mysłowic zajęła nam plus minus 20 minut, to były naprawdę całkiem ok. Dodatkowo były dwa sosy, no i też sałatka coleslaw, ale to była taka sałateczka bardziej, porcja degustacyjna. No ale widzieliście, jak to wyglądało, całość oceniamy bardzo dobrze. No i będzie jeszcze czas na pewno, żeby wpaść na klasyka nowojorskiego. No, burger zjedzony, ale tak de facto główne dania, po które pojechaliśmy, ciągle czekają i jesteśmy bardzo ciekawi, bo wiemy jedynie, że podstawą tego śniadania jest szakszuka, którą sobie za chwilkę odgrzejemy, ale co poza tym jeszcze jest w tej paczce, nie wiemy. Zaraz rozpakujemy i też Wam wszystko pokażemy. Dobra, no to siata na stół i jedziemy z tym tematem. Całkiem ciężka, powiem Wam, jak na jedną osobę i wydaje się, że zawartość będzie pokaźna, ale sprawdzimy to. Na pierwszy rzut oka już mi się tutaj pokazują te słynne amforowskie humusiki, także jest super, ja się cieszę. A tutaj mamy buraczki ze słonecznikiem, ziarnami słonecznika między innymi. Tutaj coś na słodko, dwa małe placuszki, fajnie. Twarożek, też duża porcja, na pewno na 2 dni wystarczy. Pieczywo, dużo bułeczek, będzie fajne do podgrzania na ciepło. No i tutaj chyba są bohaterzy tego śniadania. Mamy przed sobą dwie Jak to się nazywa?
Kompozycje.
Dwie kompozycje, ale nie, dwa pudełka, o tak. Co my tutaj mamy? Tu na pewno będzie coś na ciepło. Nie chcę zgadywać, bo jeszcze tego nie próbowałam. To wygląda troszkę jak szakszuka. Na pewno jest tu jajko, są pomidory, więc domniemywam, że jest to szakszuka. Tutaj coś zapieczonego a la wegańskiego, ziemniaczki. Nie wiem, spróbujemy, powiemy Wam, bo nie chcę teraz zgadywać. A drugie pudełeczko to... O, też twarożek. Fajna sałatka z awokado, widzę, z oliwkami. To są bodajże bataty i zawsze mi się myli kuskus albo kasza jaglana.
Kasza jaglana chyba.
Kasza jaglana <laughs> chyba, no. Ale spróbujemy. Ale sami przyznajcie, zobaczcie, kamera tutaj niżej poproszę, że jak na jedną osobę na 25 zł to śniadanie jest na totalnym wypasie. Spokojnie się nim dwie najedzą, a nawet trzy, które może minimalnie mniej jedzą na śniadanie, ale no porcja jest zacna. Także my sobie odgrzewamy co nieco. Myślę, że można to też zjeść na zimno, ale my sobie odgrzejemy to, co się da i podzielimy się z Wami naszymi wrażeniami na temat śniadania na wynos z Amfory. No musicie przyznać, że jak na jedną osobę to jest śniadanie w wersji <laughs> deluxe. My na pewno nawet we dwójkę nie damy rady, ale zaraz też dzielimy się z Wami naszymi odczuciami i jemy. No było to bardzo solidne, porządne śniadanie, chociaż muszę Wam przyznać, że dla nas nie było to śniadanie, dla nas w zasadzie była to kolacja, ale nieważne, można jeść w zasadzie o każdej porze dnia, bo to się jak najbardziej też nadaje. Należy jednak pamiętać, że absolutnie nie ma tutaj mięsa, także było to śniadanie typowo wegetariańskie, także jeśli lubicie bardzo mięso i nie wyobrażacie sobie śniadania, lunchu bez mięsa, no to przemyślcie to, ale i tak myślę, że warto być otwartym na nowe smaki i warto to wypróbować, bo Amfora naprawdę robi bardzo dobrą robotę. To nie pierwszy raz, kiedy jemy w Amforze i zawsze wychodzimy zadowoleni. Ostatnio też byliśmy u nich na festiwalu, na World Class Cocktail Festival, gdzieś Wam podlinkuję tutaj wyżej i piliśmy drinki, bo drinki też mają zacne, ale więcej o tym właśnie w tym vlogu. 25 zł nawet na dwie osoby spokojnie wystarczy, także my rekomendujemy, czy teraz w czasie lockdownu, żeby ich wesprzeć jak najbardziej, czy też po, jak to się już wszystko, miejmy nadzieję, skończy, też wpadajcie do Amfory w weekendy i nie tylko, ale mówimy tutaj o śniadaniach, które są faktycznie w weekendy. No i co? W takim razie to już wszystko z naszej strony. Żegnamy się z Wami. No i jak zwykle do kolejnego smacznego razu. Cześć! Cześć, Elvis!
Elvis? Elvis?
Pożegnaj się. <laughs>